Zaczynamy losowanie ról na larpach biorących udział w bloku drugim, czyli odbywających się w sobotę rano. Na pierwszy ogień idzie larp o duchach i na larpie o duchach mamy 7 ról kobiecych. Zgłosiło się jednak jedynie 6 kobiet, dlatego wszystkie z nich zostały automatycznie zakwalifikowane, automatycznie otrzymały rolę na larpie. I są to Anna Szewczyk, Daria Mynarska, Danai Chondrokuki, Marzena Tomkiewicz, Zuzanna Latuszek oraz Agnieszka Ołdziej. W związku z tym mamy jeszcze jedno wolne miejsce dla kobiety na larpie o duchach i zapisy na to miejsce rozpoczną się w Pyrkonowy piątek o godzinie 18, jak i również zapisy na 3 wolne miejsca na liście rezerwowej. Też na Pyrkonie już. Teraz przechodzimy do losowania ról męskich. Mamy 11 ról męskich, więc zaczynamy. Pierwsza rola wędruje do Mikołaja Kowalewskiego. Następna do Macieja Benedykczaka. Rola numer 3 należy do Konrada Owsikowskiego. Kolejna czwarta rola przypada Jakubowi Gierłowskiemu. Piąta rola wędruje do Marcina Borowskiego. Szósta przypada Karolowi Szafrańskiemu. Siódma rola przypada w udziale Marcinowi Nurzyńskiemu.
Ósma rola wędruje do Wiktora Kęski. Dziewiąta rola na larpie o duchach trafi do Miłosza Konczyńskiego. Jeszcze dwie, więc 10. 10. dla Macieja Korpika. I 11., ostatnia rola męska na larpie o duchach wędruje do Michała Hołubka. Czyli mamy już wszystkie role rozdane. Po zakończeniu losowania całej grupy drugiej będziemy losować listę rezerwową.